Wjeżdżamy do Konyi, miasta liczącego sobie 5000 lat, o bogatej historii, leżącego na równinie anatolijskiej. W czasach panowania Rzymu Konya była stolicą rzymskiej prowincji i nazywała się Ikonium. Konya przeżywała swój rozkwit w drugiej połowie XII wieku, kiedy to była stolicą seldżuckiego sułtanatu Rum. Dziś jest to duże miasto rolniczo-przemysłowe liczące blisko 1,5 miliona ludzi. Najważniejszym miejscem Konyi jest mauzoleum Mevlany, islamskiego mistyka i założyciela zakonu tańczących derwiszów. Oto miejsce, do którego ciągną pielgrzymki nie tylko z całej Turcji, lecz z całego świata islamu. Znajdujemy się na dziedzińcu mauzoleum Mevlany. Nad tak zwanym Zielonym Grobowcem wznosi się kopuła składająca się z turkusowych płytek. Za czasów Selima I zbudowano tu klasztor i meczet. To jeden z jego minaretów. Pośrodku dziedzińca stoi piękny sadirwan ufundowany przez Selima I, ojca Sulejmana Wspaniałego. Sadirwan to fontanna ablucyjna służąca do rytualnego obmycia się przed wejściem na modlitwę do meczetu. Dziś otacza ją kuta krata i jest niedostępna dla wiernych. A oto główne wejście do mauzoleum. My zwiedzimy jednak najpierw budynki klasztorne i zaplecze. Ten budynek to kuchnia klasztorna. W tych niskich pomieszczeniach znajdują się cele derwiszów. Przed kuchnią znajduje się mała fontanna do ablucji przed modlitwą. Kuchnia zajmuje dość dużą powierzchnię. Zgromadzono tu różne naczynia kuchenne i przedmioty codziennego użytku. Postaci derwiszów ubrane są w szaty z tamtej epoki. Nieco wyżej widzimy dwie postaci ubrane w szaty, w których tańczono i wpadano w trans. Nad paleniskami znajdują się kociołki, w których gotowano potrawy. Kilku derwiszów spożywa posiłek, inni odpoczywają lub wiodą dysputy teologiczne. Na galerii znajdowało się miejsce dla muzyków, którzy umilali posiłki i odpoczynek. Aby zostać derwiszem, należało spędzić na kolanach tydzień o chlebie i wodzie. Gdy po tej próbie buty były skierowane do wewnątrz, oznaczało, że kandydat zostaje derwiszem. W tym budynku znajdują się cele derwiszów.
W jednej z nich widzimy derwisza z zielonym turbanem na głowie. Zielony turban jest świadectwem odbycia pielgrzymki do Mekki, która jest jednym z pięciu filarów islamu. Cele derwiszów nie są tak ascetyczne, jak cele mnichów chrześcijańskich. To miejsce to nie tylko mauzoleum Maulany, lecz również Muzeum Sztuki Islamskiej, dlatego zgromadzono tu wiele przedmiotów codziennego użytku, szat, grafiki i rękopisów. Te materiały mają po 300 lat. Biała szata wirującego derwisza symbolizuje całun. W przedsionku mauzoleum znajduje się wiele pięknie wykonanych i oprawionych wersetów z Koranu oraz imion proroków islamskich. Na jednej z grafik widzimy świątynię Kaaba z czarnym kamieniem, prawdopodobnie meteorytem. Wchodzimy do sali sarkofagów. Na sarkofagach spoczywają turbany zmarłych. Niektóre z nich są białe, co świadczy o tym, że za życia zmarły nie zdążył odbyć pielgrzymki do Mekki. Niewielki mihrab, czyli ołtarz. Ściany pokrywają wersety z Koranu. Za tą kratą znajduje się sarkofag mistrza, czyli Hazreti Maulany. Dżalaluddin Rumi, czyli Maulana, był perskim poetą. W tych sarkofagach spoczywają sułtanowie z jego rodziny.
Przy grobie mistrza muzułmanie zatrzymują się nieco dłużej na modlitwę. W mauzoleum zgromadzono kilka kolekcji, m.in. bambusowych fletów oraz innych instrumentów muzycznych towarzyszących życiu codziennemu i tańcom, w których łączono się z Bogiem. Muzeum Sztuki Islamu zgromadziło również bogatą kolekcję cennych dywanów o wyjątkowych splotach. Ten dywan ma 144 sploty na centymetr kwadratowy. Różańce zawierające 990 koralików. Zwykłe różańce mają 99 koralików. Pięknie zdobiona waza, a pod nią stara szata derwisza. Ten starzec czytający Koran wyglądał jak figury w kuchni. Dopiero gdy się poruszył, spostrzegłem, że to żywy człowiek. Kopuła nad mauzoleum ozdobiana jest przepiękną ornamentyką. W kolejnym pomieszczeniu znajduje się kolekcja cennych rękopisów. Są to przede wszystkim pięknie kaligrafowane Korany. Zgromadzono tu również różne przedmioty z okresu Turcji Osmańskiej. Ten miniaturowy, pięknie zdobiony Koran wykonała dziewczynka. Swą pracę okupiła utratą wzroku. Pięknie ozdobione Korany pochodzą z różnego okresu. Ten datowany jest na XI wiek.
W szkatułce znajduje się największa relikwia tego miejsca, włos z brody proroka Mahometa. Jeszcze jeden mihrab, czyli ołtarz. Drewniane drzwi do meczetu z misterną ornamentyką. Na zewnątrz mauzoleum rozstawiono płyty nagrobne. Znajdują się na nich epitafia i wersety z Koranu. Są tu również muzułmańskie groby otoczone przeważnie palisadą oraz kamienne groby, w których zmarłych chowa się na boku, w całunie, z twarzą skierowaną w stronę Mekki. Ciała zasypywane są ziemią lub piaskiem. Kopuła mauzoleum spoczywa na 16 żebrach, też obłożonych turkusowymi płytkami. Wokół kopuły na granatowym tle biegną złocone wersety z Koranu. Obok mauzoleum znajduje się jeden z najładniejszych meczetów Konyi, meczet Selima I, zbudowany w XVI wieku. Portyk meczetu wspiera się na 6 marmurowych kolumnach. Portyk zdobiony jest piękną ornamentyką z symbolami Turcji, tulipanami. Wchodzimy na chwilę do środka. Tu w Turcji niemuzułmanom wolno wchodzić do meczetów. Okna w kopule i pod nią dają sporo światła, co pozwala dostrzec ornamentykę i szczegóły architektoniczne. Świątynia posiada piękny mihrab z ciemnego marmuru, u boku którego znajduje się mimbar, czyli kazalnica.
Opuszczając Konię, miasto bardzo religijne, czyste i zadbane, obejrzymy z autokaru najstarszy meczet Konyi, meczet Aladin. Meczet ten zbudowano w latach 1155-1215, czyli zanim Rumi zwany Maulaną założył tu zakon tańczących derwiszów. Meczet Aladin znajduje się w dzielnicy osmańskiej na wzgórzu Aletin Tepesi, które pokryte jest piękną zielenią i stanowi miejsce spacerów i odpoczynku mieszkańców Konyi. Niektórzy z nich rozkładają się na trawnikach i biesiadując spędzają wolny czas. Na podmiejskim zajeździe żegna nas figura symbolu miasta, wirującego derwisza.